Hej! Yy, dzisiaj przychodzę do Was z takim nastawieniem do szkoły. Kończy się sierpień, a sierpień, a z sierpniem kończą się wakacje, co oznacza, że wracamy do szkoły. Ja idę teraz do czwartej klasy, no przyznaję się, tak? Jestem jeszcze młoda, dużo życia jeszcze przede mną, ale spójrzcie na to z innej strony. Jeżeli idziecie do nowej szkoły, całkiem, całkiem nowej, to, to macie taką nową, czystą kartę. To oznacza, że od Was zależy, co się na niej znajdzie. Jeżeli budzisz się z takim złym nastawieniem, o, ja nie chcę iść znowu do tej szkoły, to, to pomyśl, cały dzień taki będziesz miał. Jeżeli obudzisz się z nastawieniem radosnym, jest, idę dzisiaj do szkoły, kolejny dzień fajnej szkoły, to taki będziecie właśnie mieli dzień. Pozytywny. Z taką dużą, dużą, dużą energią. Jeżeli ktoś idzie do pierwszej gimnazjum, to wiadomo, nie chce iść, bo rozumie, tam będzie ciężko. Ale pomyślcie na to z innej strony. Um, idziecie do... Teraz ci, co będą szli do czwartej, piątej, szóstej, będą mieli osiem klas. Pomyślcie, myślicie, o nie, masakra, przecież ja wolę gimbę. Ale gimnazjum są trzy, pierwsza, druga, trzecia. A kończycie szóstą, to będziecie mieli pierwsza gimnazjum, druga gimnazjum, trzecia gimnazjum. A tak to macie. Szósta, siódma podstawówka, ósma podstawówka, pierwsza klasa liceum, druga klasa liceum, trzecia klasa liceum.
I spójrzcie, te osiem klas podstawówki obejmują wam jeden rok nauki. Dla wszystkich może to się wydawać fajne, super. Ale pomyślcie, niech pomyślą te osoby, które lubią się uczyć, tak jak ja. Nie będziecie mieli jednej, jednego roku nauki. Nauki. A wiecie, jak zacząć dobrze rok? Ym, na początku musicie się tak dobrze nauczyć. Ym, tak pokazać, że jesteście super. Druga rzecz, miejcie ładny, ładny plecak i ładne książki. Oczywiście ładny piórnik. Dlaczego? Spójrzcie. Tu jest pan z koniami. Przepiękny, prawda? Gumkę z końmi i pióro. Jak nie chcieć pisać? Zgumować. Tu mam piórnik z Soilumu. Jak nie chcieć go otworzyć i coś napisać? O, ale fajny piórnik. Wow! Spójrzcie, jak nie chcieć. No nie da się nie chcieć. Po prostu się nie da. O, a to piórnik z Violetty. O, zobaczymy. O, ale ładny. Ale ładny. No nie, muszę go mieć. Muszę pisać. Od razu muszę pisać. I jaki ładny Z. Spójrzcie na to też znaleźć. Macie na przykład zeszyt. Taki. Jak nie chcieć na muzyce pisać w nim? Jak nie chcieć? Naprawdę. Ja na przykład bym chciała już teraz, w tej chwili mieć muzykę i w nim pisać.
Tak tylko rodzice. Spójrzcie na ten zeszyt. To jest zeszyt do matematyki. No jak nie chcieć w nim pisać? Już od razu zaczyna się matematyka. Proszę panią, będziemy pisać? Jak pani powie tak, to radośnie podejdźcie do tego. Szkoła wam jest i tak potrzebna. Też musicie mieć ładne trampki. Czy buty do szkoły. I ładne worki. Pomyślcie. Wstajecie rano, jest, znowu będę mogła ubrać te ładne trampki. Ja akurat mam takie trampki, które mi się bardzo podobają. Już się nie mogę doczekać, naprawdę się nie mogę doczekać roku szkolnego, który będzie za osiem dni będzie rozpoczęcie roku szkolnego. Czyli dużo, dużo fajnych rzeczy. Niektórzy myślą, że po prostu szkoła jest zła. Napiszcie mi, proszę was, w komentarzach, dlaczego w ogóle uważacie, że szkoła jest zła. Na przykład na lekcję muzyki możecie wziąć harmonijkę, która gra. Możecie przecież od razu ją wziąć na lekcję muzyki. Pomyślcie. Takie piękne jojo. A nie możecie się nim popisać w domu. Co by tu zrobić, myślicie? Co by tu zrobić? Ja już wiem, co zrobić. A wy wiecie? Po prostu zabrać je do szkoły, skoro nie możecie się nim w domu popisać. Tym jojem. Czemu nie zabierzecie go do szkoły? Przecież, przecież to jest oczywiste, że w szkole każdy będzie podziwiał. O, jakie ładne jojo, mogę zobaczyć? Mogę, proszę, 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 mogę zobaczyć. Ja tak miałam z Zniszcz ten dziennik. Wszyscy chcieli patrzeć na niego. Pomyślałam, uwielbiam chodzić do szkoły.
Chociaż niektórzy dokuczają. No ale pomyślcie, ci, do, co dokuczacie. Pomyślcie, po co dokuczacie? Po co? Rozumiem, ktoś jest młodszy od was. Bo jest młodszy, to się da zrozumieć. Ale dlaczego mu dokuczacie? Tak samo jak mi. Dokucza taki Szymon Łapa. Yy, może go znacie, może nie. Niby taki po... Pomyślcie. Niektórzy mówią na niego, że jest brzydki. Ale spójrzcie na to z innej strony. Może ktoś by taki piękny, a mieć złe serce. Może ktoś by mieć trochę brzydszą twarz, aby okazać się bardzo pomocny, troskliwy. Teraz zastanówcie się, jak dokuczacie komuś, to co wy przez to chcecie osiągnąć? Przecież tak ta osoba pójdzie do pani i się poskarży. Więc zastanówcie się, po co dokuczacie komuś. No bo przecież to jest oczywiste. Dziesiątka. Czyli myślicie, że jesteście od każdego lepsi, że w szkole najlepiej się uczycie, że potraficie tak zagrać. Nie, tak tylko w szkole muzycznej nauczą. Myślicie, oj, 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 jaka ja jestem najlepsza. Tak pomyślcie, co chcecie przez to osiągnąć. Siedzicie sobie tak, łyżeczkę, robicie sobie tak i skubiecie o słoneczko. I ty, gruba, schudnijże. A sami wtedy jecie. Czy nie wydaje wam się to dziwne? Patrzcie na ten. Ty, poślaku, nie obżeraj się tak, bo ci dupa urośnie.
No, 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 do ciebie mówię. O, nie broń jej, bo jeszcze choroby dostaję. I to za, i to zakaźne. Myślcie, jak ta osoba się czuje. I popatrzcie, wy jecie. Tak wy jecie słonecznik sobie i ty, gruba, studni wreszcie i nie żryj tyle. A sama wtedy jesz, czy jesz? Sam wtedy jesz, czy sama? Kochani widzowie, pomyślcie, pomyślcie czasami o innych. To w dzisiejszym odcinku na tyle. Pamiętajcie, żeby w nowym roku szkolnym wszystkimi się pogodzić, żyć w zgodzie z nimi, bo to jest coś pięknego. Naprawdę, potem będą was bronić, jak ktoś wam będzie dokuczał. Także pomyślcie czasem o innych, a wy licealiści, naprawdę. Wstydźcie się waszego podejścia do, do młodszych. Naprawdę. Ja na waszym miejscu bym się już wstydziła. Wstydziła. Dobra, nie to, że się tak wkręciłam. To słuchajcie, jeżeli nie zasubskrybowaliście, zasubskrybujcie. Jeżeli mnie nie znacie, to mnie poznacie. I będzie fajnie. To bye. Pamiętajcie, nie żernijcie cwaniaczka. Pa.